Gościu! Gościu! Kim jesteś?
Kurwa.
Sama! No to... Kurwa, nie uciekaj! To ja!
To ty! Paweł! Co my tu robimy?
Jacek! Jacek, jesteśmy w tym razem!
Jesteśmy dobrze.
Jezu! Ale gdzie my jesteśmy? Kurwa, wygląda jak bezludny las. Na bezludnej wyspie. Już musiało być wykupione. Znalazłem pierścień.
To dobry znak. Kurwa, może jednak się uwolnimy. Jezus Maria.
Chcesz go posiąść? Chcesz mi go zabrać?
Nie chcę, wracaj! Paweł! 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 Ja sobie bez ciebie nie poradzę. Rozumiesz? Musimy się wydostać stąd.
Przepraszam. Przepraszam.
Spokojnie, ale nie możemy tracić głowy.
Straciłem głowę. To jego wina, muszę go zdjąć.
Zdejmij. Daj mi go, mogę ci pomóc.
Nie!
Nie. Paweł! Wróć! Nie poradzę sobie sam.
Kurwa, jakiś kształt. Schowaj się! Widzisz to?
Gdzie on jest?
Kurwa mać! Gdzie? Gdzie on jest?
Co to było?
Paweł, nie wiem co... Jezu, boję się.
Co to było?
Boję się.
Widziałeś to co ja? Jaki?
Jezu, boję się. Co to jest? Co to jest? Kurwa, słyszysz ten dźwięk? Pierdolę, krzyczy. Może to wąż.
Kurwa, Paweł. Nie wiem. To mi się nie podoba. Strasznie mi się nie podoba.
Napiję się tego.
Najpierw on, potem to coś. Kurwa!
Napiję się tego.
Zostaw.
Jeżeli coś mi się stanie, obiecaj mi, że dasz radę, że poradzisz sobie.
Nie. Nie pij tego.
Obiecaj mi.
Nie pij tego.
Muszę.
Nie! Paweł! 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 No. Paweł, uspokój się.
To nie może tutaj zostać. Wstawaj. Wstawaj, pomyślmy spokojnie.
Widziałeś go w ogóle?
Coś mi przemknęło jakieś, nie wiem, widziałem. Nie, co ja tutaj robię w ogóle?
Załóżmy obóz, rozpalmy ogień. Może ktoś nam pomoże.
Dobra.
Tutaj.
Ja pierdolę.
Nie przeklinam.
Dobra. Mam drewno.
Nie, to bez sensu, nie mamy ognia.
Trzeba będzie rozkrzesać.
Trzeba będzie przeżyć bez ognia.
To mi się wcale nie podoba.
Kurwa, zapałki!
Może jednak nie jest tak źle.
Nie wierzę w szczęście.
Pójdę po drewno. Siedź tu spokojnie, pójdę po drewno. Nie zbliżaj się. O kurwa, to znowu!
O Jezu! Udało się! Mamy ogień.
O, może jednak nie jesteśmy w takiej tragicznej sytuacji. Znalazłem skórę węża, może nam się przyda. Wydaje się solidna.
Może skręcimy z niej linę.
Czuję, że jeszcze nam się przyda.
Słyszysz to? Co to jest?
Paweł, o kurwa, nie wytrzymam.
A, to stamtąd! To stamtąd! Ja to jest!
Bębny ustały, ale nie ma butelki.
Paweł, co to było?
Co to spokojnie? To jakiś dźwięk. Ale nie wiem skąd. O kurwa! O kurwa!
Co o tym myślisz?
Nie wiem co.
Przyda nam się w obronie przed dzikim zwierzem i przed tamtym czymś. Cokolwiek to było.
Nie wiem.
Musimy jakoś sobie radzić. Czekaj.
Nie wiem co.
Spalona butelka. Ona jeszcze uratuje nam życie.
Dobrze, że masz nadzieję, że wyjdziesz z tego żywy.
No muszę mieć.
Ja straciłem.
Muszę mieć, Paweł, no. Musimy się jakoś stąd wygrzebać. Wiem, jesteśmy w ciężkiej sytuacji, ale nie trać ducha.
Ciężkiej, to trzeci dzień naszej wędrówki na północ. Może nie trzeba było go słuchać.
Czuję, że szczęście w końcu uśmiechnie się do nas. No nie może być inaczej, Paweł, no.
Cie. Tylko teraz spokojnie, teraz spokojnie. Chodź tu!
Chodź tu! Gdzie on? Przed chwilą tu był. Wychodź!
Tu dzieje się coś złego.
Nie wiem, ten las jest jakiś opętany.
Chodź. Tam na drzewie coś jest napisane. W korze.
Co to może znaczyć?
Nie dajcie się strachowi. Największy wróg może okazać się przyjacielem. Co to może znaczyć? Kim jesteś? Czego on nas chce?
Zostaw nas!
Nie jestem waszym przeciwnikiem. Wstawaj.
Czego od nas chcesz?
Chcę wam pomóc.
My chcemy tylko wyjść stąd żywi.
Nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak zagmatwana jest sytuacja, w której się znaleźliście.
To może wyjaśni, panie potworze.
Idźcie za mną.
Trzymaj ten kij zawsze w pogotowiu.
Właściwie to czemu nam pomagasz?
Bo mnie ktoś pomógł 200 lat temu.
O co chodzi?
Wszystko sprawiła murzyńska pała. O co tu chodzi? To tylko twoja wyobraźnia. Wkrótce dam ci pałę, ale najpierw musisz zrozumieć, o co tutaj chodzi.
Czyli to, co widzieliśmy przed chwilą, to była murzyńska pała?
Tak, murzyńska pała. Chodź. Nie! Powstrzymajcie to! Musicie to powstrzymać! Opamiętajcie się! Oprzyjcie się mocy potwora! Uciekajmy!
Nie! Czekajcie!
Uciekajcie! Zajmę się nim!